Odwaga i ciekawe, a wręcz niesamowicie intrygujące postrzeganie trudnych tematów zachęciło mnie do pokazania Państwu kolejnego filmu Andrieja Zwiagincewa pod tytułem Elena. Elena to, jak twierdzą niektórzy, najlepszy film tego reżysera, ale tu już zostawię Państwa ocenie po seansie. Władimir i Elena poznali się w szpitalu. On w roli pacjenta poddawanego operacji wyrostka, ona pielęgniarka. On bogaty krezus, ona ciepła i uczynna, ale uboga. I trochę inaczej jak we wszystkich filmach, to nie miłość od pierwszego wejrzenia ich połączyła. To po prostu małżeństwo z rozsądku, pewien układ. Oboje już nie młodzi. I wygląda na to, że Władimir zapewnia sobie opiekę na starość, a Elena dzięki takiemu układowi wyrywa się wreszcie z nędzy i zaznaje odrobinę luksusu. Oboje też mają dzieci. Władimir kocha prawie bezkrytycznie swoją cyniczną córeczkę, a Elena desperacko osłania matczyną piersią jedynaka. Jak to mówią, diabeł tkwi w szczegółach. Tym szczegółem w tym wypadku jest kasa. I tutaj bym przerwał, bo w tym momencie zaczyna się właśnie cała pasjonująca i naprawdę niezwykła historia. Ten film daje jeszcze jeden pretekst do dyskusji, gdyż pokazana jest tak zwana walka klasowa, która tak naprawdę dzięki komunizmowi miała nie istnieć już.